Premier Donald Tusk weźmie udział w spotkaniu koalicji chętnych oraz w formacie Rady Europejskiej, co ogłosił rzecznik rządu Adam Szłapka. Spotkanie koalicji chętnych odbędzie się dzień po rozmowach U S A-Ukraina w Waszyngtonie, w których uczestniczyli europejscy liderzy, ale bez przedstawiciela Polski. Wcześniejsze rozmowy tej grupy miały miejsce w niedzielę, a w wideokonferencji uczestniczył minister Sikorski. W Polsce trwa debata, kto powinien reprezentować kraj w takich rozmowach. Prezydent Karol Nawrocki uważa, że to rząd powinien być reprezentantem, natomiast otoczenie premiera Tuska twierdzi, że to prezydent powinien polecieć do U S A. Rzecznik rządu podkreśla, że decyzja o nieobecności Tuska w Waszyngtonie była zgodna z oczekiwaniami strony amerykańskiej. Kwestia reprezentacji Polski w międzynarodowych rozmowach pozostaje przedmiotem kontrowersji.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.